Ta uroczystość musi mieć zatem szczególną oprawę, godną tego wydarzenia. Powinna się ona zapisać w pamięci uczestników jako szczególna. Jak sądzę, zadbaliśmy o to. Przekazanie sztandaru naszego miasta połączyliśmy z uroczystością wręczenia atrybutów honorowej obywatelki miasta Brzeziny pani Teresie Szymczak, kobiecie wyjątkowej. Szanowni Państwo, po trwających kilku miesiącach przygotowania, przy udziale zespołu roboczego w składzie profesor Marek Adamczewski, Tadeusz Barucki, Zbigniew Bączyński, Grażyna Dziedzic, Grzegorz Kędzia, Krzysztof Kotynia, Zbigniew Pakuła i Roman Sasin wypracowaliśmy projekty sztandarów i poddaliśmy je ocenie i konsultacji całej Rady Miasta.
Ustanawia się sztandar miasta Brzeziny, zwany dalej sztandarem, który ma postać dwustronnego kwadratowego, haftowanego materiału o wymiarach 100 cm na 100 cm z 5-centymetrowym obszyciem, złotą frędzlą na trzech krawędziach o następującym wzorze. Stronę główną, to jest samorządową sztandaru, tworzy kremowy płat materiału. Na środku płata umieszczony jest herb miasta Brzeziny, ustanowiony w dniu 10 listopada 1990 roku. Nad tarczą herbową umieszczony został napis Miasto, a pod tarczą po łuku Brzeziny. Po bokach herbu umieszczone są daty roczne. Po lewej stronie data 1139, a po prawej 1364. Haftowane złotą nicią, literami i cyframi o wysokości 7 cm. Dodatkowy element wypełniający puste przestrzenie stanowi ornament roślinny w postaci gałązek brzozowych, wyhaftowany w czterech narożnikach płata na stronie głównej sztandaru. Stronę odwrotną sztandaru, czyli państwową, tworzy czerwony płat materiału, na środku którego umieszczone zostało godło państwowe, orzeł biały. Dodatkowy element wypełniający puste przestrzenie to ornament roślinny w postaci gałązek brzozowych, umieszczony w czterech narożnikach płata sztandaru.
Burmistrzu, w imieniu Rady Miasta i własnym przekazuję Panu ten sztandar. Proszę, żeby Pan go czcił i otoczyła się opieką.
Dziękuję bardzo. Będę go czcił i dbał o niego ku chwale naszej małej ojczyzny.
Hejnał, nie wiem, czy wszyscy wiemy o tym, hejnał Brzezin ma słowa. Dlatego ja odśpiewam ten hejnał w tej chwili na zakończenie. Proszę? Nie, bez podkładu. Brzeziny leżą nad Mrożycą, Brzeziny stary gród. Parwa Cracovia, parwa Cracovia, Lasockich ród, Lasockich ród.
Szanowni Państwo, jako gospodarz tego terenu, terenu społecznie odpowiedzialnego, historycznie i obecnie, chciałbym powiedzieć w nawiązaniu do tej uroczystości kilka słów. Tak jak wspomniałem wcześniej, społeczna odpowiedzialność to historia i teraźniejszość naszego miasta, wyrażona przede wszystkim w dążeniu do samostanowienia naszych obywateli, naszych mieszkańców. Wiemy dokładnie, że Brzeziny słyną z akcji, które pozwalają przywrócić powiat brzeziński, w tym nasza nowa, honorowa obywatelka, ale też ci starsi mieli bardzo duży udział, prawda? Mamy Zbigniewa Zamachowskiego, który też jako wielka gwiazda formatu europejskiego, światowego można powiedzieć, nigdy nie powiedział nie naszym dążeniom, naszym staraniom, wręcz przeciwnie, zachęcał nas do dalszego działania. Pan Stanisław, żołnierz, harcerz Szarych Szeregów, zawsze był z nami i doradzał nam, jako mędrzec tego miasta, jak powinniśmy postępować. Pani Teresa pokazywała swoje zaangażowanie społeczne codziennie na najniższym poziomie. Szanowni Państwo, tysiące wydanych bułek, zupek, pożywienia, nawet ubrań, to nie są, szanowni Państwo, jakieś małe liczby. To są naprawdę rzeczy, które ratują godność wielu naszych potrzebujących mieszkańców, ich rodzin i wszystko, co z tym się wiąże, żeby tworzyć godność i wspólnotę naszej lokalnej społeczności, jak powiedziałem przy odbiorze sztandaru naszej małej, kochanej ojczyzny.
Instytucja Honorowego Obywatela Miasta Brzeziny dla wyróżnienia najznakomitszych córek i synów naszego miasta oraz innych wybitnych, zasłużonych dla naszego miasta obywateli.
Pani Teresa Szymczak, rodowita brzezinianka, to współzałożycielka i wieloletnia przewodnicząca Stowarzyszenia Mieszkańców Ziemi Brzezińskiej, pani Teresa Szymczak. To osoba zawsze gotowa i chętna do pomocy.
Czynnie uczestniczyła w inicjatywie zbierania funduszy na wyposażenie oddziału dziecięcego w szpitalu w Brzezinach. Przygotowywała liczne kiermasze odzieży na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jest współorganizatorką cyklicznych badań mammograficznych.
Szanowna Pani Tereso, Pani Prezes, przed odczytaniem tego jakże ważnego aktu chciałbym jeszcze wspomnieć, że to z inicjatywy Pana Przewodniczącego Rady, radnych, którzy skorzystali z tak krótkiej formy uchwałodawczej, doprowadzili tak szybko ten proces do finału. Niniejszym aktem zaświadczamy, że w dniu 29 sierpnia roku 2013 szanowna pani Teresa Szymczak ustanowiona została honorową obywatelką miasta Brzeziny. Szanowna pani Tereso, wiele się od pani uczyłem jako młody chłopak, jako społecznik i mogę powiedzieć osobiście, że odcisnęła pani na mnie bardzo duże piętno w bardzo pozytywnym, rozwojowym znaczeniu. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, przystępujemy do wręczenia insygniów.
Jego córka i jego wnuczek są honorowymi obywatelami tego miasta. To cudne, ciociu. Kocham cię i to jest twój dzień.